Okazało się, że zapis się nie zapisał z tego zadania, więc omówię Wam te zadanie, już będę Wam po prostu po kolei pokazywać, co tam dalej jest napisane. Więc tak, zależność między liczbą przekątnych k a liczbą boków n wielokąta wypukłego określa wzór. K równa się n razy n odjąć 3 w nawiasie podzielić przez 2. Oceń prawdziwość danych zdań. Wpisz P jeśli zdanie jest fałszywe, prawdziwe, albo F jeśli jest fałszywe. Liczba przekątnych w dwunastokącie wypukłym jest 3 razy większa od liczby przekątnych w czworokącie wypukłym. I to jest, ja zaznaczam fałsz, ja znów pokażę, o co chodzi. Chodzi o to, że teraz pomniejszę trochę obraz. Sobie tak, żebyście, muszę sprawdzić, czy wy to będziecie widzieć. W sytuacji, że nie będziecie tego widzieć, widzicie to. No to K1 równa się 12 razy 12 odjąć 3 w nawiasie na 2. To jest 12 razy 9 podzielić na 2 to jest 54. K2 to jest 4 razy 4 odjąć 3 w nawiasie, no to to jest 1, więc 4 razy 1 to jest 4, podzielić na 2 to jest 2. I to nie jest 3 razy większe, dlatego to jest fałsz. Natomiast K3, no to to jest liczba przekątnych w ośmiokącie wypukłym jest o 11 większa od liczby przekątnych w sześciokącie wypukłym. To jest K3, 8 razy 8 odjąć 3 na 2. To jest 8 razy 5 na 2 to jest 40, na 2 to jest 20. K4 to jest 6, w nawiasie 6 odjąć 3 na 2, w nawiasie 6 razy 3 na 2, w nawiasie 9 i 20 odjąć 9 równa się 11. Dlatego to jest prawdziwa teza. Czyli to jest prawdziwe zdanie.